Siemano, z tej strony Gado, witajcie w ostatnim odcinku ze Soda. Tak jak mówiłem już pełno razy na różnych filmach, zakończę karierę z grami i zacznę to, co planowałem już na samym początku, to, co planowałem od dziecka, to, co chciałem zrobić w swoim życiu, to, co chciałem wam pokazywać w swoim życiu, czyli różne vlogi oraz porąbane challenge i tak dalej, i tak dalej. Po prostu jestem do tego stworzony, żeby takie rzeczy prawdopodobnie robić. No, więc w związku z tym, że to ostatni odcinek, no to dzisiaj odcinek będzie działał na trzech podpunktach. Na początku wydamy sobie trochę diamentów. Potem pokażę wam smoka, w zasadzie w innej kolejności. Pierw pokażę wam smoka, potem wydam trochę diamentów. I na końcu filmu pokażę wam pewną rzecz, którą ukrywałem przed całym światem 4 lata. Pewien glitch. Mega, mega hardkorowy glitch, na którego jeszcze nikt nie zauważył. Aż jestem sam w szoku, że nikt nie zauważył tego glitcha przez 4 lata? No. I tytuł filmu prawdopodobnie nosi nazwę Ukrywałem to przed całym światem 4 lata, więc dobra. Bez dłuższego gadania zaczynamy. No i co? Pokażę wam tego smoka pięknego, nowego, którego niedawno dodaję, który jest według mnie połączeniem kobry królewskiej oraz jakiegoś smoka. Nie wiadomo jakiego. Po prostu jakiegoś smoka. To jest wersja tytanowa. W wersji podstawowej smok, zaraz wam pokażę, może <laughs> zacznijmy od początku, ile kosztuje i tak dalej, i tak dalej, a nie lecę od razu z tematem, że wersja tytaniczna i tak ble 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 i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Przechodzimy do tego jaja. To jest jajo. Smok prezentuje się tak. Tak, dokładnie. No i co? Wygląda jak zwykły wąż ze skrzydłami. W wersji podstawowej. Jajo kosztuje 800 diamentów, czyli 1000 bez membera. Nawet mogę wam pokazać. Tak jak mówiłem, 1000 bez membera. No cóż, w wersji tytanicznej ten smok wygląda tak. Co mogę o nim powiedzieć? Mi się dosyć podoba, chyba według mnie jeden z najładniejszych smoków. No, ogólnie animacja jest taka dosyć spoko. Oczy piękne, zielone, podobają mi się te oczy. Naprawdę, mega są ładne. No, animacja taka zwykła. Zwykła animacja zwykłego węża. Teraz chyba obecnie siedzi.
No i pokazuje język. Niegrzeczny wąż. Niegrzeczny jest wąż. Dobra. Jeśli chodzi o chodzenie, no to jest takie pełzające, fajnie to nawet wygląda. Jeśli chodzi o zwis, no to jest taki też spoko. Tylko mnie ciekawi, czemu on ma takie duże skrzydła, taką małą powierzchnię i tak szybko nimi wiosłuje, jakbym to powiedział. To jest po prostu takie trochę dziwne, że tak szybko wiosłuje tymi skrzydłami. Chociaż jest jeszcze jeden smok, który ma mega duże skrzydła. Jest mega mały i mega szybko nimi wiosłuje. Jeśli wiecie, jaki to smok, możecie napisać w komentarzach. No, taka tajemnica. Dobra, jeśli chodzi o normalne latanie, to jest coś takiego. Wygląda to tak normalnie, no jakby wąż ze skrzydłami. Tak przynajmniej to wygląda. Szybowanie. Też nic dodać, nic ująć. Jeśli chodzi o szybkie latanie, no to jest tak majestatycznie, ładnie to wygląda. Jeśli chodzi o wznoszenie, również jest majestatyczne, ale takie jakieś słabe te wznoszenie. Nie podoba mi się to wznoszenie. Jakby za nisko. Za wolno się wznosi po prostu. Jeśli chodzi o opadanie, to tak jak reszta jest majestatyczna. Fajnie te skrzydła składa. No i w sumie tyle mogę powiedzieć o tym nowym smoku przypominającym węża. Jeszcze mogę wam pokazać jego statystyki, które wyglądają następująco. Max speed 8,8, góra dół 6,6, skrętność 6,9, acceleration, czyli wznoszenie 10,1. Nie wiem, jak oni to mierzą. Wznoszenie 10,1, a on się wznosi no z dwa razy gorzej niż, nie wiem, taki Sandweight, który ma 3,5. No, dobra, nie wiem, jak wy to mierzycie, ale dobra, weźcie, nie mierzcie już lepiej tego, bo wy to mierzycie dziwnie. No i tyle w sumie mogę powiedzieć. No i siła ognia 7, 7. Dobra, jeszcze wam pokażę, jak wygląda właśnie jego strzał. Wersja tytaniczna ma o 2 punkty mocniejszy strzał niż wersja zwykła. Strzał wygląda tak. Moc to 18, strzałów jest 8. Krytyk 36. No, tyle mam do powiedzenia o tym smoku. Przechodzimy do kolejnych rzeczy. Mianowicie przechodzimy do naszego eventu wiosennego, który daje takiego smoka za 17 tysięcy punktów. Niestety ja już kończę prawdopodobnie karierę ze Sodem, taką profesjonalną karierę ze Sodem. Mam 2156 godzin i chyba na tym zakończymy moją karierę ze Sodem.
Będę wchodził sporadycznie, ale nie będę już grał tak masowo jak teraz. Po prostu, no, moje życie zaczyna się dopiero. No i w moim życiu chciałem tworzyć co innego i się z wami dzielić czym innym, więc no, po prostu gry pójdą na drugi plan gdzieś tam. Będę dużo tworzył aktywnych, chorych oraz śmiesznych rzeczy. Dlatego po prostu rezygnuję z grania w różne gry. Dobra, więc tak to wygląda. Co jeszcze? Minigierka. Kolejna rzecz, którą mogę wam pokazać. O dziwo tej minigierki nie przechodziłem, więc będę taki świeżak. Więc może to trochę potrwać, zanim przejdę tą minigierkę. O ile w ogóle jest jakaś minigierka. A jest, jak najbardziej. Jak najbardziej jest. Więc sobie ją przejdziemy, pokażę przy was to coś, bo jeszcze tu nie wchodziłem, więc mogą być rzeczy, których nie znam. Okej. To pierw zaczniemy normalną grę. O co chodzi z tym? Na czas? Czyżby można było czasówkę zrobić? Czyżby mój pomysł podłapali? Okej, to są wszystkie, znaczy dużo smoków, to jest Thunderdrum, Gronkier, Ramberhorn, czyli Gruchotnik, Koszmar Ponocnik, Triple Strike, czyli potrójny cios, Death Song, czyli śmierci pieśń oraz Laseroip, czyli szpic Ruta. Dokładnie. Dobra. Więc zaczynamy. Sporo różnych drzwi. Nie wiem, o co chodzi. Wejdę sobie tu. Nie wiem, klasa uderzeniowa jakoś mi tak najbardziej leży. Najbliżej jestem klasy uderzeniowej. Okej, i są Snowridy, czyli... Co to są Snowridy? Snowridy to są... Mroziczorty, patrz. A tu jest Squirrel. 1, 2. No, więc fajnie. Dobra, idziemy sobie tędy. No ciekawe, ciekawe jak to będzie wyglądać. Z czym to się je. Bo widzę, że jest bardzo dużo autorskich pomysłów tu zrobione. A są tytany Skrilla chociaż? Tak, tytany to są. Więc jest progres mały. Dobra. Dobra. Okej, wchodzimy na samą górę. Kolejny Skrill. No, sporo tych Skrillów. Nie ukrywam. Prawdopodobnie jak odcinek będzie dużo zajmował, dużo czasu, to Aha. To będę po prostu ten odcinek chciał, jakby wam to powiedzieć, będę chciał ten odcinek po prostu podzielić na dwie części. Więc klasa uderzeniowa chyba nie jest jednak dla mnie. Spróbujmy z drugiej strony iść. Czy to jest druga strona? Czy to nie jest druga strona? To nie jest druga strona. To idziemy teraz w tą stronę. <laughs> Zobaczymy, co tu jest. Mamy czas, więc pozwiedzamy sobie wszystko na spokojnie. Prawdopodobnie ten odcinek będzie miał dwa odcinki, więc możecie się na to przygotować, że będzie długi odcinek ze Soda, kończący moją karierę ze Sodem. No i tu są smoki. Nie pamiętam już jakiej klasy. No i tu jest właśnie... To jest chyba tajemnicza? Tu jest sidwiarz? To jest Slither Song, czyli ślizgopieść, czyli ten smok, który właśnie ma duże skrzydła, jest bardzo mały i bardzo szybko nimi macha. To jest ten smok. Tu jest, tak jak już mówiłem, śmierci pieśń. Dokładnie. Dobra, to wygląda trochę lepiej. Albo i nie. A, przesunąć trzeba w tą stronę. Okej. I co teraz? I co teraz? I teraz mamy kłopot. <laughs> Mamy mały kłopot. Bo nie wiem, co tu zrobić. Serio. Coś ten jak cofnę się. O. Aha. A nie mogę po prostu... Czerwone. Aha, dobra. Fioletowe. Fioletowe chyba jednak nie. Więc przekładamy na drugą stronę. Zielone. Okej. Teraz 50-50. Czerwone. Czy czerwone będzie prawidłowe? No nie jest prawidłowe. No niedobrze. Niedobrze. To jednak musimy to drugie dać. Czyli... Niebieskie?
A teraz? A teraz to ja już sam nie wiem. Tu chyba trzeba zejść. Serio? No nie fajnie, nie fajnie. Trochę powalone. Zielone. Niebieskie. Trzeba tą figurkę chyba zrzucić. Tak mi się zdaje. Okej. Mamy to, mamy to, mamy to. Teraz 50-50. Czerwone. To nie będzie czerwone, to nie będzie czerwone. To będzie żółte prędzej. I co teraz? Ale to jest skomplikowane trochę, co? Teraz tego trzeba tu zrzucić. Nie, nie, nie. Tylko nie skacz na główkę. Mamy to i patrzymy, co z tego będzie. Jakie to by musiało iść? Fioletowe? Fioletowe chyba nie przejdzie. Przeszło! Fioletowe przeszło jak najbardziej. Fajnie, fajnie, fajnie. Oczywiście ja nie czytam tego, bo ja jestem taki samouczek, że sam pewnie będę ogarniał to. 3. Nie. 2. A ile głów ma, dobra! 4 przecież ma głowy. Ale ja jestem ten. Jak to się nazywa? Okej, mamy jeden. Czy jednak trzeba wszystkie przejść? Nie fajnie, nie fajnie, więc robimy krótkie cięcie i widzimy się zaraz po prostu w drugiej części z tej minigierki, bo to jest naprawdę długa sprawa.